Witam Państwa. Chciałem Wam przedstawić jedną, ale dość bardzo istotną rzecz, jeśli chodzi o aplikację Q L G. Ale zanim do tego przejdę, to posłuchajmy tutaj filmu Nowy Świat Qlogos. Swoją drogą to jestem <laughs> naprawdę zdumiony, ile tych kanałów powstało. Qlogos, Społeczność Qlogos, Nowy Świat Qlogos i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę tych kanałów jest sporo. Mnie się wydaje, że ci wszyscy liderzy, oni tworzą te kanały i, i tam publikują filmy. No ale jeśli ten projekt Qlogos jest tak duży, taki super, to mnie się wydaje, że wszystkie zgromadzone te informacje powinny być w jednym miejscu, czyli na kanale Qlogos, a nie tam rozsiane po malutkich kanalikach. No dobra, no tutaj posłuchajmy tego filmu.
Kryptowalut i dać im kryptowalutę, która będzie niesamowitą dźwignią. Wyobraźcie sobie, dzisiaj inwestuj-, zainwestujecie tysiąc dolarów, a z tego tysiąca zrobicie set tysięcy.
Zainwestujecie tysiąc dolarów, a z tego zyskujecie kilkaset tysięcy. Dobrze usłyszałem?
Wyobraźcie sobie, dzisiaj inwestuj-, zainwestujecie tysiąc dolarów, a z tego tysiąca zrobicie set tysięcy. W perspektywie czasu. Myślę, że to będzie już wkrótce po wejściu na giełdę. W tej chwili mamy etap
Będzie to wkrótce po wejściu na giełdę. Zwróćmy uwagę, że Q L G nie jest na żadnej giełdzie. Czyli jak cały czas ktoś wykupuje Q L G, to dajcie mi znać, po jakiej cenie wy to wykupujecie. Kto tą cenę ustala.
etap przedsprzedaży i w tym momencie właśnie jest najlepszy moment na to, żeby zainwestować w tą kryptowalutę. Z mojej strony
No jest teraz najlepszy moment, żeby zainwestować w tą kryptowalutę. No pewnie. <laughs> Najlepszy moment, ale dla kogo? Dla mnie jako inwestora, czy dla pana Tymochowicza? <laughs>
W tyle. Nie wiem, czy jeszcze coś chcecie powiedzieć, moi drodzy.
Tak, Sławku, ja wniosę małą poprawkę, małą, może nie małą, bardzo istotną.
Małą poprawkę.
E, ja wiem, że wiesz, emocje towarzyszą nam teraz wszystkim w związku z tak niską ceną tej kryptowaluty naszej Q L G.
Bardzo niską ceną. Okej, jeśli pani Elżbieta tu się wypowiada, jeśli chodzi o bardzo niskiej cenie kryptowaluty, wejdźmy sobie tutaj na B S C Scan. Token Q-Logos, token Q L G. Max Total Supply, czyli dwieście milionów tokenów zostało w cudzysłowie wyprodukowanych, bo, e, to tylko oznacza to, że tworząc ten token podajemy kwotę, ile ma być tych, e, e, tych tokenów. Może być dwieście milionów, może być dwieście miliardów. Po prostu w kodzie źródłowym podajemy, ile jest tych tokenów do sprzedaży. No dobra, spójrzmy holders. sto sześć ludzi posiada Q L G. A jaka jest cena tego Q L G? No tu widzimy, jest cena zero przecinek zero zero dolara. On-chain market cap. Tutaj mamy jakieś informacje dodatkowe. Ile to kosztuje? zero przecinek zero zero. <laughs> Także ile, ile jest warta, e, ile jest wart AppCoin, e, przepraszam, e, waluta Q L G na dzień dzisiejszy? No ona jest warta tyle. zero przecinek zero zero. Ni mniej, ni więcej. <laughs> No i panie Tymochowicz, jeżeli się mylę, no to pokaż mi, ile ta aplikacja, przepraszam, ten coin jest warty i gdzie on jest warty. Jak to się ma do e, ogólnego rynku. No bo tutaj widzimy, że tyle to kosztuje. Możemy zobaczyć transfery. Ostatni transfer był dwa, te, yy, dwa dni temu.
Last, ciach, ciach. Pierwszy transfer był trzysta osiemdziesiąt dwa dni temu. Z jakiego portfela? zero x zero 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 zero, czyli z tak zwanego Genesis, z portfela pierwotnego, który został utworzony przez kompilację programu. I tutaj został utworzony ten token, zostały przelane pieniądze w cudzysłowie, czyli tokeny, dwieście milionów zostały przelane na ten adres. Później z tego adresu A B siedem trzy F, z tego było przelane pięćdziesiąt jeden milionów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj możemy sobie prześledzić, jak ktoś wypłacał w cudzysłowie sobie te coiny. No bo nie wypłacał, tylko sobie przelewał z, z jednego portfela na drugi. Czyli tutaj mamy portfel pierwotny, który się nazywa zero x zero, ciach. No i tu było wysłane na ten portfel dwieście milionów, a później tutaj pięćdziesiąt jeden milionów i tutaj tak dalej, tak dalej. Tu dwieście coinów i tu mamy całą tutaj hmm, historię przelewów e, Q L G, która jest warta w tym momencie zero przecinek zero zero dolara. <laughs> No, myślę, że to e, nie wymaga komentarza. Dzięki wielkie za uwagę.